Witamy w tym filmie o najlepszych mini lodówkach na rynku. Jeśli szukasz kompaktowego i wydajnego rozwiązania, aby utrzymać swoje napoje i jedzenie w świeżości, jesteś we właściwym miejscu. W tym przewodniku przedstawimy modele idealne do domu, biura, a nawet na podróże. Od nowoczesnych wzorów po zaawansowane funkcje, te mini lodówki mają wiele do zaoferowania. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz modelu do swojej sypialni czy małego baru, tutaj znajdziesz odpowiednią opcję. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdują się w opisie. Numer jeden. CHiQ Minibar Mini Lodówka. CHiQ to doskonały wybór dla osób poszukujących kompaktowego, wydajnego i eleganckiego designu. Oferuje przestronne wnętrze, które zawiera uchwyt na butelki, zamrażalnik i regulowane półki, idealne do personalizacji przechowywania żywności i napojów. Jej kompaktowy rozmiar sprawia, że idealnie pasuje do biur, sypialni lub salonów, łatwo wpasowując się w dowolny wystrój dzięki klasycznemu czarnemu wykończeniu. Lodówka jest wyposażona w regulowany system kontroli temperatury, który pozwala utrzymać świeżość żywności i napojów w optymalnych warunkach. Działa cicho i energooszczędnie, oferując praktyczne i nowoczesne rozwiązanie na co dzień. Dodatkowo odwracalne drzwi i lekka konstrukcja ułatwiają instalację oraz przenoszenie, łącząc funkcjonalność i styl w jednym urządzeniu. Innym godnym uwagi aspektem jest jej efektywność i trwałość. Model ten posiada klasę energetyczną E, a technologia równomiernej izolacji, izolacji pomaga utrzymać chłodne powietrze wewnątrz, zachowując świeżość, smak i wartości odżywcze produktów spożywczych. Ponadto blokada drzwi zwiększa bezpieczeństwo, co jest idealnym rozwiązaniem dla domów z dziećmi lub przestrzeni wspólnych. Mini lodówka CHiQ to bez wątpienia praktyczny i niezawodny wybór na każdą okazję. Numer dwa. Mini lodówka Cumeod, przenośna mini lodówka. Cumeod to kompaktowe i wszechstronne rozwiązanie zaprojektowane z myślą o różnorodnych potrzebach zarówno w domu, jak i podczas podróży. Jej niewielki rozmiar oferuje wystarczającą pojemność na puszki, napoje, jedzenie lub kosmetyki dzięki regulowanym półkom, które ułatwiają organizację. Ten model świetnie nadaje się do utrzymania porządku w przestrzeni lub jako towarzysz w podróżach, na kempingu czy w biurze. Lodówka wyróżnia się podwójną funkcją chłodzenia i podgrzewania, umożliwiając utrzymanie świeżości produktów lub podgrzewanie napojów w zależności od potrzeb. Jest idealna do napojów, przekąsek, butelek dla niemowląt lub produktów pielęgnacyjnych. Jej praktyczny design obejmuje drzwi z ulepszonym uchwytem, przezroczyste okienko umożliwiające podgląd zawartości oraz przenośne uchwyty, które ułatwiają transport. Dodatkowo jest przystosowana zarówno do użytku domowego, jak i samochodowego dzięki gniazdom kompatybilnym z standardowymi wtyczkami i zapalniczkami samochodowymi. Numer trzy. Mini lodówka CECOTEC. Ta mini lodówka CECOTEC łączy funkcjonalność i kompaktowy design.
Idealny do małych przestrzeni, takich jak sypialnie, biura czy salony. Jej duża pojemność pozwala na przechowywanie żywności, napojów lub innych produktów, podczas gdy kompaktowa konstrukcja sprawia, że z łatwością zmieści się w każdym kącie, nie zajmując zbyt wiele miejsca. Jednym z najbardziej praktycznych rozwiązań jest odwracalne drzwi, które pozwalają dostosować kierunek otwierania do Twoich potrzeb i układu przestrzeni. Ponadto posiada mały zamrażalnik, idealny do przechowywania produktów wymagających niższych temperatur, oferując większą wszechstronność użytkowania. Elegancki design z czarnym wykończeniem ułatwia dopasowanie do każdego wystroju wnętrza, dodając nowoczesny i dyskretny akcent. Lodówka wyróżnia się także ulepszoną efektywnością energetyczną, co czyni ją przyjaznym dla środowiska wyborem dla gospodarstwa domowego. Dzięki automatycznemu systemowi rozmrażania i cichej pracy jest to praktyczne, funkcjonalne i estetyczne rozwiązanie na co dzień. Numer cztery. Mini lodówka Xbox Ten, unikalny i funkcjonalny model, to idealna opcja dla miłośników gier wideo oraz osób szukających kompaktowego rozwiązania. Jego design inspirowany konsolą Xbox Series X z matowym czarnym wykończeniem i zielonymi akcentami sprawia, że jest doskonałym dodatkiem do każdego pokoju gier lub sypialni, idealnie wpasowując się w konfigurację gamingową. Dzięki wystarczającej pojemności na napoje i przekąski ta mini lodówka jest idealna, aby mieć wszystko pod ręką podczas sesji gamingowych. Wnętrze wyposażone jest w specjalne przegródki na puszki oraz dodatkowe miejsce w drzwiach, co umożliwia łatwą i praktyczną organizację. Dodatkowo port U S B z przodu dodaje funkcjonalności, pozwalając na ładowanie urządzeń podczas gry. Mini lodówka Xbox wyróżnia się wszechstronnością i mobilnością, wyposażona w gniazda kompatybilne zarówno z użytkiem domowym, jak i samochodowym, co czyni ją idealną na podróże lub do osobistych przestrzeni. System bezszronowy zapewnia łatwą konserwację, a cicha praca gwarantuje, że nie zakłóci Twojej koncentracji ani odpoczynku. To praktyczne i stylowe rozwiązanie łączące użyteczność z duchem gamingu. Kolejnym atutem jest umiejętność łączenia stylu z funkcjonalnością w kompaktowej konstrukcji. Dzięki podświetleniu L E D podkreślającemu unikalny wygląd, ta lodówka nie tylko utrzymuje napoje i przekąski w świeżości, ale również dodaje dekoracyjnego akcentu każdemu pomieszczeniu. Przenośna konstrukcja i blokada drzwi zapewniają bezpieczeństwo oraz łatwość transportu, co czyni ją idealnym wyborem dla graczy ceniących wygodę i oryginalność.